Słowo na wtorek. Czym jest bezsilność? Jak sama nazwa wskazuje, bezsilność jest uczuciem bez siły. Co znaczy być bezsilnym? Czujemy się zupełnie odłączeni. Czujemy się, że nic nie możemy, nic się nie da, nie wiemy, jak sobie poradzić z czymś. Jest to beznadziejne uczucie, bezsilność. Ale ono się zmienia w silność, czyli w siłę. Bezsilność zmienia się w siłę, jak tylko połączymy się ze Stwórcą, połączymy się z naszym źródłem, naszym głównym komputerem, który jest tym zasilaniem naszego światła, naszej mocy i już potem nie czujemy się bezsilni. Jeżeli czujecie się bezsilni, idźcie w takie miejsce, gdzie możecie się połączyć ze światłem, ze źródłem, ze Stwórcą. Wtedy poczujecie siłę. Wtedy ta cała bezsilność odchodzi. Nie ma tego. To jest wszystko złudzenie. Także uczucie bezsilności bardzo, bardzo łatwo odwrócić na siłę. Łącząc się z przyrodą, pobierając energię z ziemi, z Matki Ziemi, łączyć się, czuć jedność. To jest wszystko siła Stwórcy. Tam się tworzą piękne monsunowe chmury, przepiękne. Witaj, Ewo. Witaj, kochana. No i tyle, słuchajcie, słowo na wtorek. Bezsilność nie jest taka bezsilna. Wcale nie jest. Witajcie, kochane. Alicja, Maria. Chciałam tylko wam to przekazać, bo mam mnóstwo, mnóstwo tak zwanych downloads, czyli takich ściągnięcia informacji z przestrzeni. Te informacje mi cały czas przychodzą, cały czas przychodzą, cały czas przychodzą. Słuchajcie, muszę wziąć pióro do ręki i zacząć pisać po prostu. Jest tego masę. Jak tylko moje dzieci wrócą do szkoły, będę bardziej może wtedy mogła sobie zapisywać rzeczy. Nie będę cały czas co chwilę tyrpana. Mamo to, mamo tamto. Będzie mi wtedy łatwiej synchronizować się, żeby zaraz na papier to przelać.
A tak od czasu do czasu po prostu wam mówię, co się dzieje, co ja odczuwam i jak sobie radzić z pewnymi sprawami. Zapraszam Was na mój nowy Instagram dagmara.arizona. Jeżeli ktoś ma Instagram, to dołączajcie. Będę tam też dużo takich inspiracyjnych cytatów wkładać i będę pokazywać różne komentarze, które przychodzą na Facebook, które chcę wyróżnić i żeby też Was zainspirowały. Dopiero założyłam ten Instagram, także zapraszam Was. Dagmara.arizona na Instagramie. I łączymy się, łączymy się, nie oceniając żadnych kanałów komunikacji. Ważne jest to połączenie. Inspiracja. Zmiana. Zmiana na lepsze. A tak naprawdę to jest tylko otwarcie się bardziej na wiedzę Stwórcy, na tą energię. I żeby to się samoistnie działo. Zdrawiam Was z upalnej Arizony, z monsunowej Arizony. Piękne chmury się tworzą, ale piękne niebo niebieskie. Kocham Was, dziękuję, że jesteście i papa. Zapisujcie sny, tak. Tak jak w moim pamiętniku dobrostanu mamy też sekcję na zapisywanie właśnie snów. Jest tam wszystko po kolei. To, co powinno być. Na tworzenie. Jeżeli ktoś jeszcze nie zakupił pamiętnika, to zapraszam. Link jest na głównej stronie. Pa, pa, kochani.